Cześć, z tej strony Karol Bocian. Zobaczmy sobie, jak w Bubble łatwo można zrobić rejestrację nowego użytkownika, później wysłać mu jakiegoś maila, a następnie przekierować do jakiejś strony. Więc zróbmy sobie nową stronę, aby tam właśnie zrobić rejestrację użytkownika. Nazwijmy tą stronę test. Od naszego użytkownika będziemy chcieli adres e-mail, więc dodajmy sobie input control, wpiszmy tutaj e-mail. Ten e-mail będzie typu właśnie e-mail i będziemy chcieli, żeby to nie było puste. Po prostu nie będziemy zezwalali na to, aby ktoś nic nie wpisał jako e-mail. Kolejny input, jaki nas interesuje, to hasło. Więc hasło piszemy sobie password, content format password i też zaznaczamy, żeby nie było puste. Możemy następnie sobie wycentrować to wszystko na naszej stronie. Center, center, zrobić, żeby było tych samych rozmiarów. Tak samo z tej strony. I następne, co potrzebujemy, to po prostu przycisk, więc dodajmy sobie przycisk. Tak samo możemy ustawić, żeby były tych samych rozmiarów, co nasze inputy. Potem ustawmy nazwę, jakiś register na przykład naszego użytkownika. To, co potrzebujemy, to zrobić flow, więc klikamy sobie flow. Jak ktoś kliknie w przycisk register, to wtedy zrobimy sign up the user app. Wybierzemy jako e-mail input email value, jako hasło input password value. Tutaj nic nie musimy zaznaczać, jeśli chcemy zrobić najprostsze rejestrowanie użytkownika. Następnie możemy wyczyścić wysłać maila do naszego nowego użytkownika. Tutaj wyślemy to do current user email i napiszemy mu tam welcome, hi, hi. A na sam koniec przekierujemy go do strony, na którą chcemy go przekierować, żeby coś robił już jako zarejestrowany użytkownik. Na przykład bardzo dziękuję, witamy serdecznie, więc przekierujmy go do strony navigation, go to page. Nie mamy takiej strony jeszcze, więc zróbmy ją. Nazwijmy ją na przykład post register. OK, stwórzmy, wybierzmy ją jeszcze raz. Post register i przetestujmy, jak działa nasza aplikacja. Więc preview. Zobaczmy w bazie danych, czy mamy jakichś użytkowników. Update, all users jest pusto. Możemy sobie jeszcze odświeżyć, żeby zobaczyć, bo Bubble nie zawsze tutaj wyświetla wszystkie dane, które się pojawiają. Nie mamy żadnych użytkowników, więc jesteśmy na naszej aplikacji, dodajmy adres e-mail, wybierzmy jakieś hasło.
Register. Tutaj mamy debuggera włączonego, możemy go sobie wyłączyć. OK. Mamy z Chrome proponuje mi zapisanie tego hasła, a my jesteśmy, zobaczcie, już na stronie post register. Przechodzę na skrzynkę mailową. Jest nowy mail od naszej aplikacji. Welcome, hi, hi. Udało nam się zarejestrować użytkownika, co widać tutaj w bazie danych. Jak sobie odświeżymy stronę, to widzimy, że nasz nowy użytkownik pojawi się w bazie danych. I tak za pomocą 3,5 minut udało nam się zrobić cały flow, całe proste flow do rejestracji nowego użytkownika w Bubble. Dziękuję za Twoją uwagę. Zapraszam do moich kolejnych filmików. Cześć!